Idziemy przed siebie.
Czego to nie Tak.
Źródełko Sztoły. ŻURADA koło Olkusza. trzysta sześćdziesiąt. Spacerek między drzewami.
Powolutku, powolutku. Się nie przewrócił, powolutku.
Od parkingu około trzech kilometrów chyba. Spacerek.
Około trzech, niecałe trzy.
Fajny teren. Cisza, spokój. Z pieskiem pospacerować. Zwierzątek nie widzieliśmy żadnych. Ale rowerek ewentualnie można pojeździć. Tu są różne szlaki. Można dojechać do Bukowna.
<laughs> Cwaniak na te wyższe nie chce podskakiwać.
Może iść obok. Nie musi schodami. No i praktycznie tu jeszcze te schodki. I pokonaliśmy szczyt. Ale kawałek trochę, ale już człowiek dyszy.
Dyszy.
Do przodu.
Wiesz?
Schody, schody zabezpieczone, widzę, drutami metalowymi, zbrojonymi. No i tak to wygląda tutaj.
Ale warto było się przejść.
Spacerek przed obiadem. Szybko ciach, ciach. I powrót.